Exodus Młodych! Wybieram miłość!
Cześć, jestem Adrian.
Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Angelika.
Jestem na Exodusie Młodych.
Cześć, jestem Jawita. Cześć, jesteśmy na Exodusie Młodych. Cześć, jestem Zuza. Jestem na Exodusie.
Jestem na Exodusie Młodych.
Cześć, jestem Ewa, jestem na Exodusie.
Może nawet nie wiesz, ale to walka. Cały czas o ciebie walczy ktoś, więc...
Jesteśmy na spotkaniu młodzieży Exodus Młodych w diecezji zamojsko-lubaczowskiej. To jest trzecie już takie spotkanie. W tym roku hasłem, które nam przewodzi, jest Wybieram Miłość.
Dowiedziałam się o Exodusie od znajomych, którzy byli tu w tamtym roku.
Dowiedziałam się w tamtym roku na pielgrzymce.
Z internetu się dowiedziałam. Ktoś mnie zaprosił na Facebooku.
Oczekuję przygody, myślę, że poznam dużo nowych ludzi.
Może też zmiany w moim postępowaniu. Bycie lepszym człowiekiem. To, co usłyszę, postaram się wdrożyć w moje życie.
Myślę, że ciekawy program jest i to mi się podoba.
Oczywiście ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, są zawsze dla mnie tacy interesujący.
Są życzliwi wobec siebie. Czasami nawet pomogą rozłożyć namiot.
Wybieram miłość, wybieram miłość, wybieram miłość.
Słuchajcie, żeby tak jakoś pięknie i słodko rozpocząć, to harcerze tutaj ruszają z pewną akcją. Ściągamy ten papierek, który jest na wierzchu. Ściągamy. I wyciągamy to, co jest w środku. I teraz wszyscy razem robimy z tym, co należy zrobić.
Radośni wiarą, mocni nadzieją wybieramy miłość. I to jest to, co jakoś bardzo mocno do nas dzisiaj przemawia. Miłość chcemy przeżyć jako coś wyjątkowego i niesamowitego. Miłość piękną, czystą i radosną. I o tym jest to spotkanie.
Wyobraźcie sobie sytuację. Jest mała dziewczynka. Od najmłodszych lat myśli o tym, jak być dobrą żoną. Wszystko, co robi, robi z myślą o swoim przyszłym mężu. Bawi się lalkami, myśli o tym, jak być dobrą żoną. Bawi się z koleżankami, myśli o tym, jak być dobrą żoną. Spotyka chłopców, myśli, że jeden z nich będzie jej mężem i bardzo by chciała być dobrą żoną dla niego. W końcu go spotyka, staje przed nim i mówi mu: całe życie czekałam na ciebie, wszystko, co robiłam, robiłam z myślą o tobie. Nikt mnie nie miał. A co on mówi? Dla mnie nie ma to znaczenia. Nie znam ani jednego rozsądnie myślącego chłopaka, który jeśli tylko poważnie myśli o małżeństwie, to nie chciałby mieć żony dziewicy.
Twoja święta w sercu mym.
Idź i powiedz, Panie Boże, dlaczego to spotkało mnie? Dlaczego moi rodzice się rozwiedli? Dlaczego mój ojciec wpadł w alkoholizm? Dlaczego każdego dnia w domu budziła mnie kłótnia? No powiedz, jesteś Bogiem, podobno mnie kochasz, więc dlaczego jestem chora może od dziecka? Przechodzę ciągle jakieś ciężkie zabiegi. Dlaczego jestem tak pokręcona wewnętrznie? Dlaczego inni koledzy są pewni siebie, a się ciągle czegoś boję? Panie Boże, jesteś moim ojcem, powiedz mi to. Mi się wyć chce z bólu. I chciałem ci to, Panie Boże, powiedzieć. W Twoim pięknym świecie, którego ja piękna nie widzę. Krzyknij. Jesteś dzieckiem, dziecko ma prawo do miłości ojca. I wtedy się otwierasz.
Jest takie miejsce na ziemi, którego nie ma na mapie, dlaczego nie ma mnie tam? Jest takie miejsce na ziemi, którego nie ma na mapie, dlaczego nie ma mnie tam? Dlaczego nie ma mnie tam? Miłość! Wolność! Radość! Szczęście! Pokój! Prawda! Światło! Droga, pozwól drodze, to cię znajdzie!
Właśnie przez muzykę chcemy przekazać miłość Pana Boga, a młodzi to czują i to naprawdę widać te interakcje, kiedy gramy coś takiego delikatnego, to wtedy oni odlatują, modlą się, a kiedy gramy takie właśnie żywiołowe piosenki, to wszyscy skaczą i bawią się i chyba o to tu chodzi.
I miłość jest antidotum na to wszystko, co nas otacza, ale też sensem. Ja uczę się cały czas miłości. To jest szkoła, która się nie kończy. Kiedy umieramy, to wtedy jest egzamin z tej miłości. Czy zrobiłem wszystko na tej ziemi, czy kochałem?
Miłość. To jest coś pięknego, coś jest od Jezusa.
Miłość jest tym, czego pragnę w życiu, co pragnę w życiu mieć.
Chłopak i dziewczyna to miłość.
Bóg dał nam tą miłość, abyśmy się nią cieszyli. I niech tak zostanie.
Wydaje mi się, że jest czymś, co daje człowiekowi szczęście takie najpełniejsze i najprawdziwsze.
Właśnie tutaj odkrywamy tą miłość Bożą i staramy się ją pogłębiać.
Miłość to jest Bóg, to jest uczucie. Tutaj akurat wybieram miłość. Oznacza to, że wybieram Boga, wybieram tego, kto mnie stworzył, kto mnie kocha najbardziej na świecie.
Ciągle się uczymy jeszcze, jaka powinna być, bo tak chyba każdy dzień to jest coś nowego.
Jest tutaj pewna rzeczywistość duchowa, pewnej walki pomiędzy nimi. I teraz ty nie myśl sobie, że jak idziesz do spowiedzi, to sobie, a idziesz do spowiedzi i nikt ci nie będzie przeszkadzał. Jak będziesz szedł do spowiedzi, to ten kusy ma interes w tym, niestety ma, i będzie przeszkadzał, kusił, zniechęcał różnymi rzeczami właśnie, żebyś nie poszedł do spowiedzi. Rozumiesz?
Uwielbiam Cię.
W wierze chodzi o to, żeby nie ustawać. Naprawdę możemy upaść i powiedzieć: Boże, upadłem.
Poprzez taką właśnie dokładną spowiedź możemy zbliżyć się do Boga.
Wywyższam Cię, chcę chwalić Cię i tęsknić za Tobą, chcę wierzyć Ci i ufać Twym słowom, chcę, byś był blisko Twej obecności, zbawienie me.
Najważniejszy jest środek. To, co zewnętrzne, jest przypadłościowe i nie jest istotne. Pamiętaj o tym, że zawsze zostawia ślad w swoim życiu, jaki ten ślad jest. Potem także ręka czyjaś tobą zapisuje życie, jakie ręce mają na ciebie wpływ, jak się im poddajesz. I wreszcie bądź zawsze otwarty na to, by być gotowym do zmiany swojego spojrzenia i patrzenia, do poprawy na tej drodze do świętości. Tego z całego mojego serca wszystkim tutaj obecnym życzę.
Stworzyłeś na niebie i Każdą z nich znasz.
Niezapomniane wspomnienia na pół roku, przynajmniej w tamtym roku tak było, a przez kolejne pół roku tylko nie mogłam się doczekać następnego.
Polecam wam wszystkim.
Wybieram miłość.
Wybieram miłość. Wybieram
miłość.
Wybieram miłość.
Exodus Młodych.
Wybieram
miłość.
Zapraszamy za rok.